Witajcie, tu pewne używane A F Cars. Po samym tytule już pewnie wiecie, będziemy podnosić moc w samochodzie Ford Kuga dwa zero T D C I. Samochód ma moc sto dwadzieścia koni, a będzie miał tą moc finalną na poziomie stu pięćdziesięciu lub stu osiemdziesięciu koni jak Ford Mondeo. Za chwileczkę powiem Wam, dlaczego tą moc będziemy w tym samochodzie podnosić i gdzie. Kontynuujemy nagranie. Słuchajcie, jak już wiecie, Kuga, silnik dwa zero T D C I sto dwadzieścia koni, Mondeo dwa zero T D C I sto osiemdziesiąt koni mechaniczny. Słuchajcie, dlaczego postanowiłem zwiększać moc tego samochodu? To już na etapie zakupu tego samochodu stwierdziłem, że będę to robił, bo ten silnik, który znajduje się w Kudze i w Mondeo, to tak naprawdę to są te same silniki, tylko Kuga jest wykastrowana elektronicznie we Francji, Holandii. Są robione takie zabiegi, gdzie samochody mają po prostu zmniejszaną moc, no z tego tytułu, żeby też sprzedać dany egzemplarz po prostu taniej. Ja porównywałem silnik sto dwadzieścia koni, sto pięćdziesiąt, więc słuchajcie, mamy tutaj takie same wtryski, taką samą turbinę, niczym te silniki się nie różnią, tylko po prostu programem przez producenta. Tutaj macie numery wtrysków do turbiny. Słuchajcie, nie będę się tutaj dostawał, ja to sprawdzałem po prostu e, po numerze W I N e, przez mojego kolegę, więc sto procent wiem, co mówię. Zobaczcie, w stu osiemdziesięciokonnym takie same po prostu wtryski. Także to jest nic innego jak wykastrowany samochód elektronicznie. Zobaczcie, nawet te naklejki tutaj budowa. Oczywiście pewne, pewne przewody są puszczone troszkę inaczej, ale ze względu tego, że no po prostu różni się e, tutaj komora silnika. Zobaczcie, jak tutaj mamy podszybie. Silnik jest cofnięty po prostu do tyłu, a tutaj mamy e, przestrzeń w tej komorze troszkę inaczej. Słuchajcie, ja już tutaj nie będę marnował czasu na miejscu. Będziemy kontynuować po prostu nagrywanie tam na miejscu, czyli tam, gdzie jedziemy do Performance Lab Chip Tuning. Spoko firma, zdecydowałem się też na nią, że podnosiła moc w takim, no pewnie nie każdy o tym słyszał, ale była loteria B M W M trzy C S organizowana przez takiego twórcę na YouTubie Budda. No, ma już sporą publiczność, bo ponad bańkę obserwujących, a on tam robił B M W M trzy C S, a który chyba dziewięćset koni generował, więc, więc skoro on tam robił, to na pewno też ta hamownia, ci tunerzy są naprawdę dobrzy. Zresztą opinie na Google O tym potw-, mówią i na ich fanpage'u na Facebooku. Więc słuchajcie, tu przerywamy nagranie, kontynuujemy dalej na miejscu lub podczas jeszcze drogi. Także do zobaczenia. Jeszcze jedno, co Wam chciałem powiedzieć. Kuga po powrocie z zabiegu podniesienia mocy trafia od razu na czyszczenie wnętrza. I jeszcze jedna rzecz. Często się pytacie, gdzie jest komis, gdzie można obejrzeć samochody. Tak naprawdę w tym momencie w jednym miejscu stoją cztery samochody. Jest to rzadko, że tak się dzieje. Tu mamy tą C pięć, która jest już wystawiona na internecie. A dlaczego tak się dzieje, że teraz jest cztery samochody w jednym miejscu? A to tylko i wyłącznie dlatego, że Ford Mondeo czeka na umówioną wizytę u mechanika. Po wizycie u mechanika trafia do lakiernika, a przed po prostu Mondeo do lakiernika trafi ten Peugeot pięćset osiem. Słuchajcie, nowe opony już w samochodzie wleciały, tarcze, klocki, nówki, sztuki na przodzie, jak i na tyle. Słuchajcie, ja nim na weekendzie w niedzielę zrobiłem czterysta kilometrów, byłem w Łodzi z córką w parku rozrywki Mandoria, także polecam, możecie zabrać dzieci, jeżeli macie młodsze takie szkraby. Słuchajcie, pięćset osiem też zarejestrowana, Kuga też już jest zarejestrowana, a Mondeo będziemy rejestrować, nie wiem, bodajże w środę lub w czwartek. O C pięć to jak kto z Was oglądał materiał, to wie, że już jest zarejestrowana, więc słuchajcie, nie przedłużam, bo też mam być na dziewiątą w Performance Lab Chip Tuning, także startuję i mm, będziemy nagrywać tam. Właściciel na to udzielił pozwolenia, więc widzimy się tam na miejscu. Także do zobaczenia. Cześć. Słuchajcie, jesteśmy praktycznie na miejscu. Szukamy, szukamy, chyba tutaj jak Bosch Serwis. O, słuchajcie, tu mamy tak. Chyba tak, tu będzie hamownia. Więc tutaj jest cały tutaj ten warsztacik. Więc słuchajcie, ja się, ja się, słuchajcie, zatrzymam. No i cóż, no i, no i, no i cóż, no i przechodzę do biura i będziemy kontynuować nagranie zaraz.
Ja już po zabiegu podniesienia mocy, tak jak Wam wspomniałem, e, moc podnosiłem w firmie Performance Lab Chip Tuning. Możecie wpadać na ich, e, słuchajcie, Facebooka, czy możecie wpisać sobie w Google, znajdziecie ich. To nie jest żadna reklama, po prostu ja na nich wpadłem przez to, że oglądam materiały takiego twórcy jak Budda, ze względu na to, że robi ciekawe projekty odnośnie samochodów, a wpadłem na firmę Performance Lab Chip Tuning ze względu tego, że stroili B M W M trzy C S A na prawie dziewięćset koni. W tym momencie postaram Wam się tutaj wrzucić link do tego materiału. E, to jest, zaczyna się chyba od dwudziestej minuty, także możecie sobie obejrzeć. Jest generalnie ta stopka, nawet ten, e, numer telefonu do nich. To nie jest jakaś reklama, nic mi za to nie płacą.
Po prostu chłopaki konkretne wiedzą, co robią. Przechodzimy teraz do tutaj, no do samego po prostu wykresu mocy, jeżeli chodzi o Forda Kugę. Słuchajcie, nominalnie Ford Kuga określony przez producenta ma sto dwadzieścia koni. Naprawdę miłe zaskoczenie, samochód sto trzydzieści dziewięć koni, e, wypluł, jak to się mówi przysłowiowo, więc naprawdę samochód w bardzo dobrej kondycji, jeżeli chodzi o podzespoły, ma ponad serię dziewiętnaście koni. E, ja zastanawiałem się, jak Wam powiedziałem, czy zrobić sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt koni. Chłopaki mówili, że to no nie ma tutaj, e, jak to się mówi, e, sensu go kastrować, bo powiedzieli, no masz Mondeo, e, które ma sto osiemdziesiąt koni, jest to ten sam silnik, więc rób na, e, na maksimum, czyli na sto osiemdziesiąt koni, bo ten silnik spokojnie zniesie nawet ponad dwieście koni. Więc, e, nominalnie tutaj wyszło sto osiemdziesiąt, znaczy nie nominalnie, tylko już po podniesieniu wyszło prawie sto osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych i czterysta sześć, e, newta, więc wynik naprawdę bardzo fajny. Czuć tą zmianę, chociaż ta sto dwudziestka rzekomo, bo tak naprawdę sto trzydzieści dziewięć koni nie była zawali drogą, ale tutaj naprawdę mamy, słuchajcie, e, no cieszy się, e, buzia, jak się tym samochodem jedzie. Jedziemy, jedziemy, nie będę tutaj gadał tak bez sensu, e, jak droga leci. <clears throat> Naprawdę samochód stał się elastyczny. No czuć, słuchajcie, to przyspieszenie. E, nie wciskam mu tutaj do końca, żeby go, e, nie pałować, jak to się mówi przysłowiowo. Samochód naprawdę jest już, słuchajcie, bardzo żwawy. Przede wszystkim elastyczny, nie trzeba, e, co trochę wajchować, e, lewarkiem, tylko po prostu, e, ten samochód wstaje, jak to się mówi, i chodzi tak, jak po prostu powinien chodzić. Niemniej jednak ta moc, która była, to nie był ten samochód jakimś zawali drogą, ale jak mówię, sto osiemdziesiąt, a sto dwadzieścia, które powinno być, a tak naprawdę producent Ford miło zaskoczył, bo samochód na hamowni wypluł sto trzydzieści dziewięć koni mechanicznych. E, słuchajcie, goście z firmy Performance Lab Chip Tuning naprawdę spoko, udzielili mi informacji, e, o które mi chodziło, czy jest to bezpieczne, czy wpływa to później na jakieś serwisowanie. Powiedzieli, że nie, samochód serwisuje się tak jak, e, do tej pory.
Wiadomo, im częstsza wymiana oleju, tym lepiej dla silnika, także piętnaście tysięcy. No i tyle, no cóż. Ja jadę do Staszowa odstawić samochód na, słuchajcie, czyszczenie, bo jak Wam powiedziałem, jest to ostatni element przed wystawieniem tego samochodu, to jest po prostu wyczyszczenie tego samochodu, więc, więc cóż, no odstawiam ten samochód. Jak przejadę te sześćdziesiąt parę kilometrów, to jeszcze opowiem Wam o swoich odczuciach odnośnie podniesienia tej mocy. Także dla Was to będzie sekunda przerwy, dla mnie godzinka. Także kontynuujemy zaraz nagranie. Już dojechałem na miejsce. Słuchajcie, będę odbierał Nissana Qashqai'a z czyszczenia. Jeśli chodzi o Kugę, no to przejechałem sześćdziesiąt sześć kilometrów po podniesieniu mocy. Naprawdę, uwierzcie, jest rewelacja. Samochód naprawdę jedzie, jedzie super. No ciężko to Wam zobrazować. No, kto przyjedzie, kto zakupi samochód, sam stwierdzi, że, że jest po prostu, e, słuchajcie, super. Ja zostawiam samochód w czyszczeniu, a teraz będę odbierał Nissana Qashqai'a. Gotowy. Słuchajcie, wyszedł. No cóż, wyszedł. Nie mógł wyjść inaczej jak bardzo dobrze. Więc zbieram się, będę leciał kręcić prezentację i robić zdjęcia. Także tyle, jeżeli chodzi o materiał z podniesienia mocy w Fordzie Kudze. Także trzymajcie się, do usłyszenia i pozdrawiam. Cześć!